Rok 1977. Późna jesień. Czy uda się odtworzyć trasę tajemniczego konwoju, poznać jego cel i ładunek? Czy spotkamy świadków tamtych wydarzeń?
Całą wojnę byłam w Sosnówce, pracowałam u gospodarza. Tam było wojsko, ćwiczyli się, strzelali.
Zofia Kociach była tu na robotach przymusowych.
Nie wolno było tamtędy chodzić, tylko byli jeszcze jakieś obce wojsko i Niemcy. Jechali przez Sosnówkę i na Karpacz, na Kowary.
Dużo było tych samochodów ciężarowych?
Dosyć dużo było.
I duże to były samochody?
No dosyć różne były, i mniejsze, i duże, i te pancerne jechały.
A długo stało wojsko na ćwiczeniach?
A było chyba z tydzień. W ten czas była jesień.
Ja tu wbijałem tyczkę. Na tym następnym.
No Jasiu mówi, że no to może ten profil jest gotowy.
Przyjeżdżamy tu razem z geofizykami. Jeśli celem tajemniczego konwoju był ten las i polana, czy zdołają to odkryć?
Z tej strony lepiej.
Z tej strony lepiej?
Tak. Jest może mniej wygodnie. To przejdź z tej strony, a ci z tej strony taśmę podam.
Dochodziły nas wieści od ludzi, którzy tutaj przetrwali wojnę jako, prawda, ludzie
Andrzej Musielski, inżynier rolnik.
Wzięci na roboty.
wywiezieni na roboty, że w czasie wojny w tej pozornie spokojnej Sosnówce wcale takiego spokoju nie było. Te transporty pod ochroną wojska gdzieś tutaj poruszały się. W zasadzie mówiono również tutaj o górze Grodna, gdzie znajdują się ruiny sztucznego zamku, tak zwanego zamku Henryka. Była taka legenda, że pod tym zamkiem znajdują się lochy, które łączą nawet zamek Henryka z Chojnikiem. To jest odległość kilku kilometrów.
Tyle jak ja pamiętam, do mnie ze szkoły szli, zamiast do domu, do mnie tu na te góry lecieli. No ale się bardzo zmieniło, bo 40 lat nie byłam w ogóle tutaj. Te ruiny teraz są już prawie zawalone.
Gertruda Chomiak mieszka tu od urodzenia.
U nas jeszcze było trochę coś widać, że to był kiedyś zamek. I te lasy się zmienili, bo u nas był świerkowy las, zupełnie świerkowy. I teraz to jest już wszystko zlikwidowane i jakieś krzaki rosną, jakieś doły, które ja też nie pamiętam. Ja pamiętam, że mnie chodzili tutaj i mnie się ganiali. Po lochach, nie po lochach. <laughs> Kto pierwszy wyszedł na drugiej stronie, ten wygrał. Trudno mnie to jest znaleźć po tylu latach, ale w tym miejscu.